Dam, sępy mają to do siebie, że żerują na padlinie i co zdechnie, to sęp zeżre, bo w przyrodzie nic nie ginie, nas na sępy nie stać jeszcze, ale zimą w polskie strony, chociaż nikt ich tutaj nie chce, przylatują wrony. Ja nie mogę, człowiek chudy jak ta żerć, a tu jeszcze trzeba karmić ścierwojady. Wszystko drogie, nie stać nawet nas na śmierć, a i przeżyć w tych warunkach nie da rady. Wspaniale. Ostatecznie można czasem dać co nieco na wróbelka, taki ptaszek dużo nie zje, a zabawnie całkiem ćwierka. Ale jak dać w takiej biedzie, gdy wypróżnion spichlerz do dna, wronie co żre ile wlezie i bez przerwy głodna. Ja nie mogę, człowiek chudy jak ta żerć, a tu jeszcze trzeba karmić ścierwojady. Wszystko drogie, nie stać nawet nas na śmierć, a i przeżyć w tych warunkach nie da rady. Wkrótce przyjdzie lepsze jutro i korzonki będą chociaż, tylko trochę strach mnie bierze, że przyleci bocian. Niby słodki lgnie do ludzi, ale większy jest od wrony i niepokój we mnie budzi jego dziób. No. Ja nie mogę, człowiek chudy jak ta żerć, a tu jeszcze trzeba karmić ścierwojady. Wszystko drogie, nie stać nawet nas na śmierć, a i przeżyć w tych warunkach nie da rady. Taki bocian dziwne ptasze, dziób czerwony, kuper biały, swojskie barwy, a nie kracze. Znaczy musi farbowany. Raptem zjawi się przy żłobie z bandą swych kolegów z klasy, zeżre piernie i powiedzie nas w piękniejsze czasy. Ja nie mogę, człowiek chudy jak ta żerć, a tu jeszcze trzeba karmić ścierwojady. Wszystko drogie, nie stać nawet nas na śmierć, a i przeżyć w tych warunkach nie da rady. Jeszcze raz, ja nie mogę, człowiek chudy jak ta żerć, a tu jeszcze trzeba karmić ścierwojady. Wszystko drogie, nie stać nawet nas na śmierć, a i przeżyć w tych warunkach nie da rady. A teraz moje solo, uwaga.